Już?
Już.
No dobra. A to jest cały zjazd, patrzcie, z całej Polski przyjeżdżali. Z całej Polski przyjeżdżali. O, Święta Trójca. Proszę bardzo, tak to wygląda. Poczta. Zobaczcie, ile ludzi. Ile autobusów. Widzicie?
Ej, macie te zdjęcia porobione?
Pogoda jaka jest, taka jest. Zobaczymy, co załatwimy. Bądźcie wszyscy razem z nami i oglądajcie nas w telewizji. Potem się odezwę. Pozdrawiam. Hej. Te dwa wstawy.
Nacisnąć.
No naciśnij, wyjdź.